No hej, witam was w kolejnym odcinku Amnezji. No i co? Sorry, że tak długo nie było odcinków, a dzisiaj będę nagrywał max 10-15 minut, bo nie mam zbytnio czasu, ale jutro znowu powstanie kolejny odcinek. Będę teraz nagrywał regularnie. Regularnie. Ale po mniej czasu, nie? Czekajcie, włączę sobie stoper, żebyście mnie tu nie wystraszyli. Kurwa, gdzie mam stoper w telefonie? Dobra. To co? Lecimy z przygodami, nie? Gdzie ja mam iść? W ogóle. Jakoś dziwnie ścina. Musi się wczuć gra. Chyba tu, nie?
Come, this way.
Nie lubię tych wizji. Postoimy, nie? Jak zwykle.
Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden. This is where criminals are locked up.
Like a dungeon?
Very much so. Come, don't linger.
Ile ja mam? Kurwa, krucho jak chuj. A tu spojrzałem, nie? Czy coś jest? Chyba spojrzałem. Spojrzałem. Nowe słowo. Wymyślone przeze mnie właśnie teraz. Prawa autorskie oczywiście wszystkie zastrzeżone. To już nie mam żadnego pojęcia, co robić w ogóle. Nie mam nawet... Ach, nie mam żadnego pomysłu nawet na to. Jak tak będę miejscami wstawał, to się nie przejmujcie, bo mamy jakiś przedmiot w ręce, który się używa. <clears throat> I się wydycha. Jak usłyszycie czasami taki dziwny dźwięk, to to właśnie z tego przedmiotu. Znaczy to nie przedmiot. To jest takie coś, które się spala. A tam. Jest otworzone? O kurwa. Magia. Boję się tu wejść, nie?
To sobie ustawimy, jakbyśmy musieli przy czymś uciekać, co nie? Kurwa, jakie głosy, jeszcze sam jestem w domu. Jest godzina 21:30. Kurwa, nie mogę się tak zatrzymywać. Dobra, przejęliśmy teren. O kurwa! O kurwa, no nie! Nie! Nie, ja chyba tego nie nagram dzisiaj, ja pierdolę. Albo chociaż 5 minut chyba. Czy ja mogę teraz wyjść? Kurwa mać! Tego się nie da zapalić, lol. Nic za mną nie idzie? Boże, jak ciemno, no nie. Ja już nigdy o takiej godzinie nie gram sobie jeszcze, jak jestem sam w domu, kurwa, w amnezję. No odpal się. Czekajcie, bo mi, kurwa, muszę ogień podtrzymać. No, co to jest? O. Boże, no nie. Ale dzisiaj będzie naprawdę króciutki filmik, za co was przepraszam, bo więcej czasu nie znam. Kurwa! No nie, proszę cię! Nie, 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 nie. Ale mam ciary, nie? Sorry. Że tak krzyknąłem, ale... Idzie tu? Ja pierdolę, nie, ja tam nie idę. Nie idziemy, nie? Kończymy odcinek, co? Czy nie kończymy? Może zapalę sobie światło, co?
Mogłem tego nie zapalać, to by mnie tu nie było widać. Zajebiście wszystko zgasło, nie? Kurwa. Co to kurwa, trumny? No nie. Chyba się coś zawaliło, co? Jak ta moja zryta psychika? Głowa ci zaraz pęknie, a ręce się trzęsą. Postoimy sobie chwilę w świetle, dobra? To zrobię dłuższy odcinek, nie 10-minutowy, tylko nie wiem, 15, żeby... Co? Sobie podtrzymam ogień przy okazji. Mi się trochę umysł uspokoi. Nie ten przycisk. Lekki ból głowy, dobra. Na jakim przycisku były zadania? Znajdź sposób na ominięcie zakratkowanej bramy. Fajnie. No to co, biegniemy dalej na przed siebie. W pizdu, daleko, ale czemu to jest tak ciemno? Kurwa, te drzwi się z takim hukiem otwierają, że aż mam ciary, nie? Co to było? Czekajcie, zobaczę sobie stan. O kurwa, co to? No nie! Chyba cię popierdoliło! Oliwa zawsze sprawiedliwa. Krzesiwa zawsze zajebiste.
I śmietniczek zawsze poręczny, co nie? Idę na chwilę do światła, żeby się ten uspokoił mi trochę umysł. Popatrzę sobie na latarnię albo i nie. Gdzie jest ten? Gdzie ja to położyłem? Fajnie, na talerzyku. Ja. Ale mamo, ja nie chcę iść bez ciebie.
Mother, I don't want to leave without you. Hurry, child. You must go.
Pośpiesz się, dziecku, musisz iść, znajdź Fursonobiera i powiedz mu, żeby zaalarmował ludzi.
Find Gabriel, the outrider, and tell him to alert the king's men. No, you come too.
Nie, chodź ze mną.
Please, we don't have time to make the hole any wider.
Proszę cię, nie mamy czasu, żeby powiększyć tę dziurę. Ale ktoś nadchodzi, idź.
Someone's coming. Hurry! I'll cover the hole with the bed.
Zakryję się za łóżkiem, wszystko będzie dobrze.
Everything will be fine. I promise.
Obiecuję. Co jest, kurwa? Aha, wizję jeszcze mam. Gdzie jest ta dziura niby? Szybcy są. Zakopali. Nie wiem, czy mam taką tremę, jak idę, nie? Tamtędy wszedłem? No chyba nie. Drzwi są zamknięte i jest przewiedziałe, co? Ale ich zamek jest... Aha. Jedna z cel więziennych ma słaby zamek. Aha, no i co? Co ja mam w to przyjebać? Jest tu coś? Śmietniczek zawsze sprawiedliwy, nie? Nie. Poręczny. Znowu wizja.
Where is she? Where did she go?
<laughs> No, I won't tell. I'll never tell you.
You're just making things worse. Look, this is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there.
What the hell? Kurwa, co to było? Ja pierdolę! Zabić mnie chcecie w tej grze. No to tu musi przecież pasować. O. I bajka, nie? A da się to...
Nie.
Czekaj, czekaj, Miczu. Weź nie odzywaj się, bo nagrywam akurat Let's Playa, a czy amnezję. No i co w tym jest? Przecież tu kurwa nic nie ma. No nie ma nic.
Kurwa! Ja pierdolę! Już sobie picia naleję, nie? Jaki stan? 3 kropki. To jest kurwa zamknięte? Coś idzie, ale nie wiem z której strony. Kurwa mi tu dziwnęło coś. Tędy wszedłem, tak? Dobra, wiecie co? Zakończymy sobie odcinek przed tymi drzwiami. I czekajcie na więcej. To na razie, cześć, cześć.